Rano wstajemy i jedziemy nad Lake Tahoe. Wcześnie, bo nie znajdziemy miejsca. Macie całe jezioro. Chodzi o toalety. Żeby dojść pieszo, ale żeby nie śmierdziało. Mam przenośny kibelek. Nie wychodzimy. Jeśli z niego skorzystasz, wyjdę na pewno. Widzieliście klucze? Nie. Kładłam je tu. To do domu, Susan. Mam go dopilnować. To pewnie te... Gwizdek antynapadowy i gaz. Tato, to klucze Grega. Jak dłużej pracuję, muszę się dostać po ciemku do samochodu. Po co tyle tachać? Taka ślicznotka jak ty powinna zapuścić paznokcie i wydrapywać napastnikowi oczy. Już mam. Za późno. Jestem wam wdzięczny, że nas zapisałyście na te zawody. Łowiliśmy już z zimim pod lodem, ale nigdy nie byliśmy na turnieju międzypokoleniowym. Pomyślałyśmy, że się ucieszysz. Ojcowie z synami. Kocham was, ale pewnych rzeczy córki nie załatwią. Piwa i wyścigów konnych? Upijaliśmy się z Kristin nie raz. Czasami na wyścigach. Fajnie, że jedziesz na ryby z Jimem. Z tobą, Jimmy, mogę robić wszystko. Jesteś mi synem, którego nigdy nie miałem. Greg też. Nie musisz krząkać. Szedłeś z drzewa, więc dojrzałeś do używania słów, a przynajmniej do malowania na skalę. Za coś takiego dawniej byś oberwał, ale teraz masz gwizdek. Tak, kochanie. Podleję kwiaty i jedziemy na zakupy. Ale chata. Fotel do masażu, plazma, odtwarza w cd, ale sobie żyją. No nie! Jacuzzi w salonie? A widziałaś gadającą ramkę? Może kupić mamie na gwiazdkę. Kocham cię, mamusiu. Oh, that's so Byłaby zachwycona. Pokaż. Dziwne. Pewnie bateria. Nie działa. Daj. Susan się nie połapie, że jej dziecko ma głos przeżarty gożałą i papieruchami. To niechcący. Widujemy się w szkole. Będzie gadać, że jej coś popsułam Mam pomysł. Teraz cicho. Kocham cię, mamusiu. Nieźle. Nieźle. Zaczekam na dworze. Dzięki, że zgodziłeś się oddać tacie łóżko. Skoro pozwala mi spać z córką, należy mu się jak psu zupa. Co oglądasz? Patrz na te modliszki. Robią to do góry nogami, a potem samica odgryza samcowi głowę. Fascynujące. Spróbujemy? A jak? Jak twoje plecy? Jeszcze gorzej. Już wiem, czemu nikt nie stosuje pozycji na modliszkę. Co ci jest? Strzeliło mi w krzyżu. Co się stało? Złapał mnie i próbował obrócić. Już. Nie ci zryp. Przeleżę tu cały tydzień. Przynajmniej nie stracisz wprawy. Tata się załamie. Przecież nie pojedzie na te zawody sam. Nawet o tym nie myśl. Proszę. Przecież widzisz, że mnie nie znosi. Wcale nie. Pamiętasz zdjęcie na dzień ojca? Wyciął moją twarz, bo się nie mieściła. Stałem w środku. Lampę zostawił, ale mnie nie. Ten wypad tyle dla niego znaczy. Ma dwie córki. Musiał się z nami bawić lalkami. Nie miał do tego serca. Raz nam zasnął z papierosem w dłoni i przypalił biust Barbie. Lalka przeżyła, ale wypłoszył kena. Ken <laughs> Powtarzałeś, że chcesz lepszych stosunków. Bo tak jest. Starałem się i nic. Spróbuj wędkowania. Jego miłość do wędki jest silniejsza niż niechęć do ciebie. Nie umiem. Łowiłem raz. Zarzuciłem wędkę, zaczepiłem sowę i wrzuciłem ją do jeziora. Sowy nie pływają. Ale rozpaczliwy trzepot słychać nawet spod wody. Tym lepiej. Nauczy cię jak syna. Nie wiem. Za mną też Don kiedyś nie przepadał. Kiedy się poznaliście, byłeś goły. Chowałeś się pod jego córką. Budował wtedy werandę. Lubię to, więc mu pomogłem. I zostaliśmy przyjaciółmi. Chciałbym, wierzcie mi, to by wiele ułatwiło. Weekend tylko we dwóch? Musi powstać jakaś więź. Spróbuj. No, Jimmy, ryba czeka. Złe wieści. Strzeliło mi w plecach. Co? Jedziecie z Gregiem. Co? Wiem, że nie zawsze było między nami idealnie. Ale może to okazja, żeby poznać się lepiej. Bardzo bym tego chciał. Jimmy, come on, Jimmy, dawaj. Poniosę cię. Tato, on nie może. Czyli jak? Albo z Gregiem, albo wcale? Właśnie. Muszę wybrać? Tato! Dobra, pojadę. Wrzućmy sprzęt i wyruszajmy na spotkanie przyrody. Niech ryba bierze, a komar nie tnie. A Dominik, ile ma lat? Jak tu pięknie zimą. Co za widok. Lód błyszczy w słońcu. Ej, dzieweczko, uważaj na lodówkę. Piwo to podstawa. Podobasz mi się. Ulżyjmy jej. Co robisz? Rzucam ci piwko. Jest w pół do 11. Co ja jestem, alkoholik? Nazwisko? Don Lutky. I syn. Zięć, zięć Macie na wpisowe? Ja zapłacę. Biorę to na siebie, daj spokój. Błagam. Wolę zbankrutować niż oglądać ciegołego. Trzymajmy się z dala od okien i nie ruszaj ramek. Kim wróci z parku za parę godzin. Tu masz fotel do masażu. Posiedzisz w nim i zaraz ci przejdzie. Nie mogłem się oprzeć. Dobra. Nieźle, co? Nie co dzień mamy do dyspozycji obcy dom. Nie, co ja wygaduję? No to haki w wodę. Jeśli chcesz coś złowić, doradzałbym ci ósemkę Aberdeen z robakiem. Nie wiem, co to jest. Daj pudełko z haczykami. Które to? Obok przynęt. Przynęty to te. Dawaj. Dla mnie to Frajda. Mój tata nie łowi, dlatego nic nie wiem. Lepiej późno niż wcale. Trzymaj ciężarek nad haczykiem. Dasz radę? Jasne. Wisisz mi 50 centów. Przepraszam, Dolara. Wiesz co? Chyba wszystkich jeszcze nie wystraszyłeś. Może wrzucisz im tam granat? Christine. Jimmy? Co tu robicie? Naprawiamy ramkę. Słuchaj. Kocham cię, mamusiu. Ale brzydki dzieciak. Jesteście jak pustelniki. Wypatrzycie każdą pustą muszlę. Konam z bólu. Cierpię. Tylko to pomaga. Przesadziłam Myślałam, że bezczelnie korzystacie z okazji Jakby co, w saunie zabrakło zapachu Kim? Jeśli chcesz wejść do jacuzzi, mamy jedną zasadę Wszystko zostaje w tych czterech ścianach Założę się, że znasz mnóstwo anegdotek Pewnie Nie chcesz opowiedzieć? A wiesz, co to podbierak? Nie, to nie. Fajna wędka. Własnej roboty. Twojej? Nie. Mojego dziadka. Zrobił ją w dzieciństwie. Z drzewa z potoku. Wyrzeźbił i osadził. Musiał być wspaniałym wędkarzem. Był największy Miał całą ścianę trofeów Kiedy skończyłem pięć lat, zabierał mnie co środę na lód, na rybki To on mnie nauczył Fajnie W moje szesnaste urodziny Wziął mnie na ryby Pakowaliśmy sprzęt Odwrócił się i powiedział Donnie Chcę, żebyś to zatrzymał Dał ci? Odpowiedziałem, że nie mogę, ale nalegał Wziąłem Dwa tygodnie później umarł we śnie Myślę, że wiedział Chciał, żebym go pamiętał Potrzymaj Poprawię lampę thank you Przepraszam. Dlaczego wstajesz? Nie mogę się ułożyć. Wyciągnij się na podłodze. Obróć głowę w prawo. Ani trochę lepiej. A nie widzisz tam mojego kolczyka? Ja cierpię. Muszę do jacuzzi. Tylko to pomaga. Z tobą albo bez ciebie. Przysięgałam ci w zdrowiu i w chorobie. Idziemy. Włamujemy się do sąsiadów. To tak można? A mogłeś rozlać sok i nikomu nie powiedzieć? Nie. Więc nie osądzaj rodziców. Wiem jak to wygląda, ale przyszłam posprzątać. Trzeba wezwać lekarza. Sprawdzę, czy się rozgrzewasz. Tknij mnie jeszcze raz, a sam trafisz do szpitala. Nie chciałem Cię wrzucić do wody. Wszystko popsułeś. Przez Ciebie złowiliśmy jedną marną rybkę. I to tylko dlatego, że uwięzła mi w spodniach. Co mam powiedzieć? Nie spotkałem gorszego wędkarza. Nie masz pojęcia o świecie mężczyzn. Wiedziałem, że to będzie katastrofa. Nie chciałem zawieść córek. A ja o tym marzyłem? Kim błagała. Zgodziłem się przez grzeczność. Cokolwiek robię, zawsze mnie odtrącasz. Nie prosiłem o łaskę I tak zostanie, bo jesteś głupi Mam dość udawania Ja się martwię, czy mnie lubisz, ale to bez znaczenia Bo cię nie znoszę Nie? Jak to? Jak? Przecież ty nie znosisz mnie Psów też nie, a one mnie lubią nie jestem psem. Nie wiem, co powiedzieć. Bywam wobec ciebie szorstkawy, ale myślałem, że mnie szanujesz, że jestem ci wzorem. A ty mi mówisz, że nawet mnie nie lubisz? Ty płaczesz? Nie. Owszem, to jest zimna. Nie do wiary, płaczę. Nie patrz na mnie. Nie wiedziałem, że tak cię to dotknie. Zależy Ci na moim zdaniu. No pewnie. Ożeniłeś się z moją córką. Jesteś dla mnie jak syn. To miłe. Ze mną nie jest łatwo. Ze mną też. Wiesz, na co mam ochotę? Tak? Na uścisk. Don? Co się tam dzieje? Mamy dwie. Roy? Co robisz? Jimmy pokazał, gdzie chowasz klucz. Chciałem się pomoczyć. Zaraz wracają właściciele. Sprawdzam, czy wszystko w porządku. Wybacz, nie wiedziałem. Co? Palec mi uwiązł. To wyjmij. Nie mogę. Łapie mnie skurcz. Boże, słodki. Spróbuję go uwolnić. Właśnie. Wiecie, on miał. Spokojnie. Wszystko zostaje w tych czterech ścianach.